Zakład Badania Ssaków Polskiej Akademii Nauk prowadzi w Białowieży ciekawe eksperymenty z hodowlą nowej rasy, chwilowo jeszcze nie bardzo domowego bydła. Przyznacie Państwo, że krowy na tle puszczańskiego krajobrazu wyglądają trochę niecodziennie. Ale też i same krowy nie są zwyczajne. Żubrokrowy albo krowo-żubry, albo jeszcze inaczej uczenie, hybrydy, powstają w wyniku mezaliansu żubra z krową, bądź też odwrotnie. Ten nazywa się facet. Jego mamą jest zwykła krowa rasy czarno-białej nizinnej, ojcem żubr pokorny. Waży bagatelka 1300 kg. Niedawno odbyła się degustacja mięsa podobnej sztuki. Wszyscy mówią, że jest pyszne. Gorzej z mlekiem. Wedle zapewnień jest tłuste, ale jak dotąd nie ma odważnych, którzy by takie krówki chcieli doić na co dzień. Żarty na bok. Jeśli się wszystko powiedzie, bo podobno są jakieś trudności, kto wie, może kiedyś będziemy mogli zamówić żubra w potrawce.